Siemano widzowie, w dzisiejszym filmie po raz pierwszy otworzymy sobie Just, Just Kicka i trzy saszetki. Czyli łącznie mamy pięć saszetek plus jedną kartę limitowaną, czyli Hollow Giants Havertz. No to zacznijmy sobie najpierw od, Just, od Just Kita. Tutaj są trzy, nie, dwie saszetki. Tutaj jest wchodząca gwiazda, najbardziej utytułowani piłkarze w historii, wielki kolekcjoner Robert Lewandowski, wyjątkowy Lamine Yamal, objawienie sezonu, skupiska Polonii w piłkarskiej Europie, Polska czeka, pociąg do kadry. I teraz plakaty: Nikola Zalewski, Messi, Cole Palmer i Wojciech Szczęsny, Manchester City Jakub Błaszczykowski, Mohamed Salah, tutaj znowu Błaszczykowski, znowu City, znowu Szczęsny, znowu Palmer, Messi i Zalewski znowu. Tutaj już łamigłówki będą. Tutaj dalej są łamigłówki, tutaj Andrzej Szarmach, biało-czerwony diabeł. No i tutaj ogłoszenie konkursu. Tutaj piłka nożna bawi, plaka, e, komiks i znowu e, konkurs. Tutaj jeszcze żarty jakby, dowcipy. I tutaj jeszcze mamy Viniciusa Juniora, Juliana Alvareza, Lamine Yamala i Arda Gulera. No to teraz sobie otworzymy saszetki. Najpierw otworzymy z tej gazetki z, z Kiksa. I uwaga, po raz pierwszy w ogóle w historii top class na tym kanale. Ryan Graberson, Tim Kleindienst, bramkarz Alexander Nubel, Manuel Locatelli, uwaga, Cristiano Ronaldo, Unbeatable, nie wiem, czy dobrze to czytam, bo jakieś rzadkie, rzadkie karty, Max Power Romeo, Pedri Impact i Dimarco Dumfries. Jak to się nazywało? Tak, Magic Mix. No, czyli w saszetkach są cztery limitki i cztery karty specjalne.
Cztery bazówki i cztery karty specjalne. Tutaj będzie, będą karty specjalne, tutaj karty bazowe. Dobra, dalej. Znowu saszetka z Just Kicka. Fabian Ruiz, San, Sandro Tonali, Bardei Barcola, Manuel Neuer, Udogie Football Star, znowu Barcola Electric, Leroy Sané Winner i Trent Alexander-Arnold Impact. Teraz już te saszetki dodatkowe. Federico Gatti, Marc Cucurella, Kolo Muani, Emiliano Martinez, specjalna wersja, to jest Masterclass. Harry Kane! To jest znowu ta seria um, Unbeatable. I to są też słyszałem, że serie, że są różne kolory i to jest w wersji niebieskiej. Znowu Harry Kane Impact, Magic Mix Valverde i Tchouaméni i Electric Otamendi. Dobra, jeszcze dwie saszetki do końca. Tym razem trochę lepiej otworzymy. Bento Al Nassr, Noni Madueke, jaka saszetka Al Nassr, Marcelo, Bro Marcelo Brozovic, Sadio Mane, już trzecia karta z Al Nassr. Jest Messi Masterclass, czyli jest Messi Ronaldo, Ederson i Haaland, Magic Mix, Electric Tonali i Max Power Schlotterbeck. Dobra. I ostatnia saszetka.
Marcus Thuram, Trent Alexander-Arnold, bazówka, Federico Chiesa, Liverpool, Adrien Rabiot, reprezentacja Francji, Vinicius Junior, kolejna karta z tej serii, Jude Bellingham Electric, Bastoni i karta Winner McAllister. I na dzisiaj to tyle. Napiszcie piszcie w komentarzu, czy się Wam podobało. Suba, e, sub i łapka w górę obowiązkowo.